Damas, Domaszów.
Domaszów, tak.
Domaszów. Zachodzi słońce za masywem gór Ślężańskiego Parku Krajobrazowego. Przed nami staw porośnięty roślinnością właściwą dla stawów. W oddali słońce przed chwilą jeszcze widoczne nad górami, w tej chwili zaszło. Obok droga w kierunku Słupic, Młynicy, Dzierżoniowa dalej. Góra Ślęża w oddali. Maszt na górze Ślęży widoczny z każdego miejsca wokół. Poświata bijąca z nad gór pokazuje, w którym miejscu słońce schowało się za górami. Z drugiej strony gór masywu Ślęży, masywu Sobótki słońce jeszcze świeci. Są to okolice Świdnicy i dalej w kierunku Książa. Następnym razem pokażę zachód słońca ze słońcem jeszcze nad górami.